Chciałem powiedzieć, że na to generalne pytanie, czy Polska jest bezpieczna w sensie energetycznym, to się zgadzam z moim przedmówcą, z tym zastrzeżeniem, że Polska jest względnie bezpieczna. Dlatego, że jeśli spojrzymy na chociażby doświadczenia ataku zimy sprzed kilku tygodni, to okolice Warszawy, ponad półtora miliona mieszkańców okolic Warszawy nie miało prądu przez trzy dni. Kiedy mówimy o tym bezpieczeństwie energetycznym w tym kontekście, widać ten polski paradoks, że myśmy w Polsce chyba niewłaściwie zredukowali pojęcie bezpieczeństwa energetycznego wyłącznie do kwestii bezpieczeństwa dostaw gazu, w szczególności dywersyfikacji dostaw gazu. I utraciliśmy chyba takie całościowe spojrzenie na kwestię bezpieczeństwa energetycznego, nie uwzględniając, że są inne źródła energii, że, że trzeba na to spojrzeć całościowo, a nie tylko przez pryzmat gazu, który jest niebieski, choć pochodzi z Rosji. I druga uwaga generalna do kwestii bezpieczeństwa energetycznego to jest taka, że to nie jest tak, że terminal L N G zaczął rząd pana premiera Kaczyńskiego. Otóż chcę przypomnieć, że w lipcu dwa tysiące piątego roku minister gospodarki i pracy z miasta Krakowa Jerzy Hausner ogłosił politykę energetyczną państwa do dwa tysiące dwudziestego piątego roku i tam na stronie dwudziestej trzeciej znajduje się zapis, że w przyszłości, a więc w perspektywie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, należy wybudować terminal L N G w Polsce. Czyli ta idea przejawiała się wcześniej i zgadzam się z panem ministrem, że kwestie bezpieczeństwa wymagałyby pewnego porozumienia ponadpartyjnego, które pozwoliłoby na realizację projektów w okresach dłuższych. Pozwoliłoby także na zachowanie pewnej stabilności kadrowej w spółkach, które to realizują. Kiedy robiłem kiedyś analizę ilości zarządów P G N I G E w ostatnich kilkunastu latach, to aż głowa mnie bolała, bo myślę, że w takiej firmie trudno o jakąkolwiek stabilną pracę i realizację jakiegokolwiek projektu, nie tylko strategicznego. Przy takiej fluktuacji kadr, przy takich zmianach, do których przykładały się wszystkie rządy, solidarnie, wszystkie, trudno o realizację projektu w sposób stabilny i długofalowy. I trzecia uwaga to jest ta kwestia europejskości, że, że polskim pomysłem na, na Pomoc energetyczną, była kwestia Paktu Muszkieterów, kwestia solidarności energetycznej. Pamiętajmy, że mamy instrument do tworzenia solidarności energetycznej dzięki podpisaniu i wejściu w życie dzisiaj Traktatu Lizbońskiego, gdyż ten traktat umożliwia tworzenie mechanizmów solidarności energetycznej. Ale pamiętajmy, że w dotychczasowych decyzjach Unii Europejskiej, w decyzjach Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej nie ma zasady współfinansowania tych projektów ze środków unijnych. Tylko w wyjątkowych przypadkach te projekty mogą być współfinansowane ze środków unijnych. Tak więc odpowiedzialność za zabezpieczenie dostaw, ciągłości dostaw spoczywa na każdym kraju. I to jest właśnie ten element tego egoizmu, który pojawia się w każdej polityce i trzeba będzie pewnie trochę czasu, aby mechanizmy solidarności energetycznej wprowadzać, pamiętając o tym, że każdy będzie bardzo dbał o własne bezpieczeństwo i będzie bardzo dbał o swoje interesy. Organizatorzy poprosili mnie o zawężenie tematu i ja będę się zawężał, mówiąc o projekcie, który w Polsce był, można powiedzieć, negatywnym hitem kilku lat i, i był takim punktem odniesienia do naszych debat w Polsce o bezpieczeństwie energetycznym, czyli do projektu Nord Streamu. W naszym, naszej percepcji, no, dzięki ministrowi Sikorskiemu, to porozumienie nosi określenie bardzo emocjonalne Paktu Ribbentrop-Mołotow. Pamiętajmy o tym, że, że minister nie jest w tym osamotniony, bo także brytyjscy eksperci i dziennikarze podobnych opinii używają. Ale kiedy mówimy o obecności kanclerza Schrödera w Radzie Nadzorczej Nord Streamu, to trzeba też pamiętać, że od kilkunastu miesięcy Joschka Fischer jest doradcą i członkiem Rady Nadzorczej Nabucco. Te projekty, które wymagają zaangażowania dużych pieniędzy i długofalowego planowania, wymagają też właśnie wsparcia politycznego. I tak się składa, że politycy są w różnych, w różnych projektach. Chcę przedstawić Państwu, przedstawić, sami dokonacie oceny, typ argumentacji, jaki był przedstawiany przez Niemców, niemieckich udziałowców tego projektu, którzy podkreślali, że jest to dla nich projekt o charakterze biznesowym, w pierwszej kolejności mający dostarczyć część gazu, który w przyszłości będzie potrzebny w Europie. Będzie potrzeba więcej gazu, to są dane w oparciu o źródła Komisji Europejskiej z dwa tysiące ósmego roku. I Produkcja europejska gazu własna będzie malała, zapotrzebowanie będzie rosło, ten deficyt trzeba będzie uzupełnić, w tym celu są potrzebne nowe projekty, w tym projekt Nord Streamu. Kolejnym argumentem strony niemieckiej było to, że trudno zastąpić gaz innymi źródłami energii, że jest to źródło w sumie ekologiczne, że energie odnawialne wcale nie są takimi prostymi źródłami energii, jak nam się zdaje, wymagają też nakładów, więc gaz wydaje się rozwiązaniem najrozsądniejszym. Przedstawiali ten projekt także jako projekt europejski, no w tym sensie, że jednak w dokumentach Parlamentu Europejskiego i Rady Europejskiej z roku dwa tysiące szóstego gazociąg północnoeuropejski, bo tak się w tych dokumentach nazywa, jest wymieniony i to na właściwie na, na czele listy projektów, które są realizowane. To nie znaczy, że te ciała europejskie zadecydowały o budowie tego gazociągu, ale uznały go za projekt o wymiarze europejskim, wśród i wielu innych projektów. Projekt ich zdaniem ma charakter europejski, gdyż angażuje wiele różnych firm, dostawców, akcjonariuszy, odbiorców gazu. W procedurze Open Season, która była prowadzona przez Wingas Transport w dwa tysiące siódmym roku, około dziewięciu milionów metrów, miliardów metrów sześciennych gazu z pierwszej nitki Nord Streamu będzie adresowane na rynek niemiecki, reszta gazu będzie adresowana na rynki innych krajów europejskich.